Jaka jest główna rana u trójek? No, że jestem niewystarczający. Jeżeli ja nie osiągnę, to nie będę warty miłości, że ja muszę osiągać cele, muszę być sukcesem, muszę być totalnie kompetentny we wszystkim, nie? Czyli tutaj może być taka osoba, która przyszła na przykład z czwórką plus do domu, a rodzice powiedzieli, a czemu nie piątka albo szóstka, nie? Albo też osoba, która wychowała się tak, że jej brat na przykład był super kompetentny w jakichś różnych dziedzinach i żeby dostać aprobatę rodziców, no to musiała udowadniać non stop, że ona też jest taka kompetentna i też tak dużo wie i też tyle musi osiągać. No jeżeli trójka jest niezdrowa, to to może być trochę po trupach do celu, nie? Jakie tutaj mogą być perspektywy? Jeżeli ja więcej osiągnę, to będę wartościowy, będę kochany, będę ważny. Muszę być najlepszy, bo inaczej ludzie nie będą mnie szanować albo nie będą mnie kochać. No i też takie przekonanie, że ciężką pracą ja muszę do wszystkiego dojść i że ta ciężka praca pozwala mi osiągnąć jakieś konkretne cele i też pozwala mi kontrolować sytuację i oczywiście sprawić, że będę sukcesem.